Harmonia i spokój, sukces i zadowolenie. Dziesiątka kielichów zachęca do celebrowania życia, cieszenia się chwilami spędzonymi z bliskimi oraz do doceniania piękna i szczęścia, które nas otaczają. Możemy odczuwać głębokie zadowolenie i radość w swoim życiu osobistym. W relacjach rodzinnych czy przyjacielskich, jeśli były jakieś konflikty, dzisiaj jest dobry dzień na ich rozwiązanie. W pracy lub w innych obszarach życia możemy poczuć się spełnieni i zadowoleni z osiągniętych rezultatów. To dobry dzień na praktykowanie wdzięczności za to, co już mamy. Skupienie się na pozytywnych aspektach życia może przynieść jeszcze więcej radości. Dziesiątka kielichów to karta pełna szczęścia, spełnienia emocjonalnego i harmonii w relacjach.